Papier toaletowy może być głównym źródłem bardzo szkodliwych chemikaliów w Twoim domu. Niestety, to co jest reklamowane jako czyste, delikatne i pachnące, bardzo często zawiera chlor, barwniki, syntetyczne dodatki, które przez skórę bardzo wrażliwych okolic intymnych wnikają, wciągają w Twój organizm. I uwierz mi, to nie są błahe rzeczy. Te substancje mogą nawet powodować zaburzenia hormonalne w Twoim organizmie, osłabiać układ odpornościowy, czy nawet najgorsze z nich przyczyniać się do powstawania raka. W dzisiejszym odcinku dowiesz się, jak wygląda szokująca lista substancji chemicznych, jakie może zawierać papier toaletowy, jakie są zdrowe alternatywy i trochę bonusowo, ale jest to również bardzo związane z tematem, jak powinna wyglądać zdrowa kupka człowieka. Ja nazywam się Artur Kauf. Dziś poruszam temat trochę odbiegający od mojej głównej ekspertyzy, ale uważam, że on jest na tyle ważny, że muszę o nim powiedzieć. Na co dzień zajmuję się pomaganiem w przywróceniu atrakcyjnej postawy ciała i życia wolnego od bólu i spięcia. Dzisiaj jednak mówimy typowo o zdrowiu, ale pamiętaj, im zdrowszy jesteś, tym również lepiej wyglądasz. Zapraszam na odcinek. Na pewno wiesz, pamiętasz, co to są czopki. Czopki są to leki, które są podawane doodbytniczo, dlatego że w ten sposób bardzo łatwo, najłatwiej wchłaniają się substancje do organizmu. Te dobre, ale też złe. Skóra okolic intymnych, czyli odbyt czy pochwa u kobiety, jest to tkanka bardzo porowata, delikatna, silnie unaczyniona i dlatego wchłania dużo łatwiej substancje niż inne części naszej skóry. Dodatkowo bardzo łatwo jest ją podrażnić i poprzez takie podrażnienia substancje chemiczne będą się już wchłaniały bezpośrednio do Twojego krwiobiegu. Dobra, gotowy na zderzenie z brutalną rzeczywistością? Podaję listę, szokującą listę substancji chemicznych, jakie może zawierać zwykła rolka papieru toaletowego. Formaldehyd to jest substancja, która sprawia, że papier trzyma się w kupie i jest ona rakotwórcza. Wybielacze, które stosuje się do wybielania papieru toaletowego, które zawierają chlor, również są rakotwórcze, mogą osłabiać układ immunologiczny i układ hormonalny. Syntetyczne zapachy, które często nie są uwzględniane na etykiecie takiego papieru, one będą działały zaburzająco endokrynnie, czyli będą psuły Twoje hormony. BPA i PFAS. Są to substancje z grupy tzw. Forever Chemicals, czyli jeżeli one raz przedostaną się do Twojego organizmu, organizm ma ogromny problem, żeby w jakikolwiek sposób je z Ciebie usunąć, one się po prostu kumulują w Twoim organizmie, a zaburzają one pracę tarczycy i Twój układ rozrodczy. I ftalany, o których mówiłem ostatnio również w kontekście płynów do prania, są to substancje, które znowu będą zaburzały nasz układ endokrynny i obniżały jakość nasienia u mężczyzn. No co, nie jest za fajnie, prawda? Ale spokojnie, są zdrowsze alternatywy. Pamiętaj, że zdrowie składa się z dwóch części. Odpowiedniego odżywiania organizmu, ale również chronienia organizmu przed nadmierną toksyfikacją. Ja ostatni raz byłem chory w grudniu 2023 roku, czyli jestem ponad 2,5 roku bez żadnej choroby i chciałbym Ci powiedzieć, żebyś zrozumiał, uświadomił sobie, uwierzył, że zdrowie to jest naturalny, wyjściowy stan człowieka. To nie jest tak, że człowiek jest bublem, który potrzebuje co chwilę jakiegoś leku, suplementu, pomocy z zewnątrz. Naturalny stan człowieka jest to zdrowie, natomiast to zdrowie po prostu musimy w pewien sposób wspomagać. Nie działać reaktywnie, jak już coś się z nami okropnego dzieje, Tylko na co dzień właśnie poprzez mądre decyzje dostarczania pewnych rzeczy i ograniczania się przed innymi, w ten sposób wspierać cały czas każdego dnia nasze zdrowie. I jeśli w tym momencie chociaż trochę się zmienia Twoje myślenie w tą stronę, to uwierz mi, że już jesteś właśnie na drodze do pięknego, trwałego zdrowia. Gratuluję. Ok, co więc zrobić, żeby jak najbardziej unikać toksyn pochodzących z papieru toaletowego? Po pierwsze, unikaj mocno zapachowych, barwionych, reklamowanych jako super miękkie papiery toaletowe. Te dobre papiery zawsze na etykiecie mają właśnie wskazane, że nie są barwione, nie jest do nich używana zbyt duża ilość chemii. Staraj się również za dużo nie używać tych wilgotnych chusteczek. Mają one bardzo dużo konserwantów. Również sprawdzaj etykietę. Porządne, bardziej ekologiczne produkty zawsze mają odpowiednie certyfikaty, czy jest to opisane po prostu na etykiecie. Unikaj również tych silnie perfumowanych płynów do mycia ciała. To są płyny, które zaburzają Twoją naturalną florę bakteryjną i sprawiają, że jesteś bardziej podatny na zarażenia. Te płyny bardzo jest łatwo rozpoznać po tym, że po umyciu się takim płynem Twoja skóra się po prostu robi sucha i musisz tą skórę kremować. Ich substancje są po prostu tak silnie myjące, zmywające, że po prostu zmywają z Twojej skóry wszystko, również tę dobrą, potrzebną florę. I staraj się unikać nadmiernego podcierania się w trakcie wypróżnienia. No i oczywiście do tego przydałoby się mieć co? Fajną, zdrową, zgrabną kupkę. I teraz o tym, jak to osiągnąć. Cel, do jakiego powinieneś dążyć, to 2, 3, maksymalnie 4 podtarcia i po sprawie. Wszystko powinno być czyściutkie załatwione, czyli to jest taka 3-4 w skali Bristol. Jeżeli jesteś bardziej w punkcie 1-2, to znaczy, że masz zaparcia i potrzebujesz tutaj błonnika albo więcej wody. Skala 6-7, czyli bardziej biegunka, możemy mówić o różnych infekcjach, zapaleniach czy zespole jelita drażliwego. Dobrze, więc jak osiągnąć tą fajną, wymarzoną kupkę? Przede wszystkim błonnik w diecie. Siemię lniane, chia. Bardzo fajnie jest to sobie zostawić na noc, rano wypić jako pierwszy płyn. Więcej warzyw, pełnowartościowe zboża, orzechy. Pamiętaj tylko, że jeżeli tych rzeczy masz dzisiaj mało w diecie, dodawaj je stopniowo, tak żeby nie podrażnić swojego układu pokarmowego. Dodaj również do swojej diety zdrowe tłuszcze, olej lniany, olej z awokado czy orzechy. Drugi punkt bardzo ważny, nawodnienie. No powiedz sam, czy pijesz codziennie przynajmniej te 1,5 litra wody? To jest takie minimum, jakie powinieneś wypijać. U człowieka w zależności od wagi, od jego aktywności powinno być to od 1,5 do 2,5 litra dziennie. Są bardzo łatwe mierniki, ile powinieneś wypijać w stosunku do swojej wagi, płci i tak dalej. Możesz to sprawdzić na internecie. Ruch. Ruch jest niezbędny, żeby poprawić perystaltykę. Ruch może być już w najzwyklejszej formie, w formie spaceru. Bardzo dobre również są wszelkiego rodzaju podskoki, które jeszcze bardziej pomagają w pracy Twoich jelit. Stosuj również probiotyki. Nie mówię tu tylko o probiotykach w tabletkach czy w proszkach, one oczywiście też są bardzo dobre, ale jest mnóstwo naturalnych probiotyków, które powinieneś mieć właściwie cały czas w swojej diecie. Kiszonki, kefir, zsiadłe mleko. Jest tego trochę, wpisz sobie, użyj na przykład czatu GPT, jakie produkty będą naturalnym probiotykiem i wybierz po prostu Twoje ulubione.
Nie musisz jeść tego, co Ci nie smakuje, wybierz swoje ulubione i staraj się je cały czas mieć w swojej diecie. Bardzo też pomagają regularne posiłki i regularne godziny wypróżniania się. Twoje jelita w pewien sposób zapamiętują Twój system pracy, jest im łatwiej. I unikaj również czynników pogarszających trawienie, czyli będzie to zazwyczaj alkohol, papierosy, fast foody, u wielu osób również nabiał. Mój drogi, moja droga, właśnie stałeś się dużo bardziej świadomym człowiekiem, czego Ci serdecznie gratuluję. Dowiedziałeś się dzisiaj, jaka niebezpieczna chemia może się znajdować w zwykłym papierze toaletowym i co robić, żeby wybierać lepszą, zdrowszą alternatywę. No i dowiedziałeś się też bardzo ważnych rzeczy odnośnie wypróżniania się. Także myślę, że masz co wprowadzać do swojego życia, masz co nad czym pracować, robisz w ten sposób progres, z czego ja się bardzo cieszę, czego serdecznie Ci gratuluję i do zobaczenia w następnym odcinku.